Siema, tutaj Reishi, TheReiszi i to jest mój pierwszy odcinek, który nagrywam, więc stwierdziłem, że zrobię sobie wideobloga. Tak, co w tym wideoblogu chciałbym powiedzieć? No to tak, po pierwsze oczywiście co będę nagrywać. Nagrywać będę różne rzeczy, różne rzeczy będą mi wpadać do głowy w czasie nagrywania. Ale to są tak naprawdę trzy najważniejsze rzeczy, tak naprawdę trzy, tak. Jedna rzecz. Pierwsza rzecz to jest najważniejsza rzecz, jaka istnieje na świecie. Będę nagrywać Lola. Lola. Jak grać jakimiś postaciami, jakie buildy składać. Oczywiście będę też dawać wszystkie linki na Mobafire. Wszystko. Druga rzecz, będę nagrywać Minecrafta. Nie tyle, że multiplayer, single player, to jeszcze może jakieś mi się uda fabułę zrobić, jeśli będę chciał. Co na to? I po trzecie będę robić FIFA, będę robić akcje FIFA, będę uczyć się grać przy was, bramkarzami, obrońcami i tak dalej. I myślałem jeszcze, żeby zrobić coś w stylu SCP i coś w stylu Slendera, ale jeszcze nie jestem pewien. No. Tak sobie myślę jeszcze, że po co robię to konto? Po co robię to konto? Wszyscy mogą się pytać, że ty nobie, po co ci konto, jesteś nobem, leszczem i tak dalej. Po co mi to konto? To konto mi dokładnie jest po to, że tak naprawdę głównie nie mam co robić. Tak, głównie nie mam co robić. Bardzo lubię rozmawiać, bardzo mi się podoba dyrygowanie wszystkim, co istnieje na świecie. I bardzo także mi się podoba sam pomysł na to, żeby coś nagrywać. Ponieważ mogę się dzielić z ludźmi tym, co potrafię, mogę pokazywać różne rzeczy oraz oczywiście mnie. <laughs> Wiem, ten widok szpeci wam mózg. Dobra, trochę mi odwala. Dobra, będę mówić też trochę o nowościach, jakie idą. Parę rzeczy na temat innych rzeczy. I może będę komentować niektóre rzeczy, jakie idiotyczne, które się stały ostatnio. I tyle. O, jeszcze jedną rzecz chcę pokazać. Możliwe, że uda mi się coś tam doogarnąć i tutaj, w tym pokoju, zrobię mniej więcej taką miejscówę, w której będę pokazywał wam gry, jakie mam. Choć, o tak o. Będę wam pokazywać gry, jakie mam, a potem Potem będziecie wybierać, jakie gry chcecie. Jak widać, mam tutaj dużą ściankę, o zaraz, o tutaj, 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 o tutaj, o. Tu mam taką fajną ścianeczkę, tutaj, o, tutaj. I mogę dokładnie na tej ścianeczce sobie, na tej szafeczce, mogę tutaj kłaść jakieś gry i będziecie mi mówić, które z trzech gier, powiedzmy, chcecie, abym w nie zagrał. Według mnie dobry pomysł. Jest jeszcze parę rzeczy, które chciałbym pokazać, powiedzieć. To tak, od razu powiem, że czasu mam mało. Codziennie nie mogę grać zbyt często, ponieważ mogę grać godzinę dziennie. No, na razie. Oczywiście będę zmuszać ludzi, aby mi to zwiększyli o jakiś czas, abym miał czas, żeby coś nagrać, zmontować, złożyć w kupę i na YouTube'a. Mam bardzo dużo czasu w nocy. W nocy, no nie zawsze, ale dość często mogę mieć włączony komputer, a więc jeśli zrobiłbym, tak jak powiedzmy teraz mam ferie jeszcze jakiś tydzień, nie, 8 dni, no, prawie tydzień. Moglibyśmy zrobić coś takiego, że ja bym nagrywał przez cały wolny czas, a potem, oczywiście byście wy powiedzieli, co chcecie, a potem bym wszystkie filmy, które nagrał, bym je puf, puf i na YouTube'a. <laughs> Dobra. Okej, co tam jeszcze? Jestem super, patrzcie. Pomogłem Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy i dostałem medal. Co by wam tu pokazać? Patrzcie, jakie mam fajne słuchawki. Tu mam takie te pączki na uszy. Czekajcie, na które to ucho ma być? Na to. Mam pączki na uszy i dlatego, że jestem zbyt leniwy, nie chce mi się tego zakładać, bo mi kiedyś tam odpadło. No. Poza tym gry, jakie mam, to Dead Island, Left 4 Dead 2, Arma 2, Arma 2, Operation Arrowhead, o, tak to się nazywa. Mam DayZ, mam...
Mózg wżarło. Co ja to mam? Mam Fable, jedynkę. Mam Battlefielda 3. Mam Battlefielda 2, normalnego. Mam Call of Duty. Call of Duty. Boże, jak ja się wyraziłem. Mam Call of Duty. World at War, Call of Duty 2. Call of Duty Modern Warfare 1, Modern Warfare 2, Modern Warfare 3. Mam Call of Duty Black Ops. Mam... Jeszcze miałem chyba Black Ops 2, ale zamierzam mieć. Ale mam bardzo dużo Call of Duty, mam dużo strzelanek, mam naprawdę mrowie gier, więc nie zabraknie pomysłów. Komputer. Mój komputer jest dość szybki, więc mógłbym coś doogarnąć. A jakby mi się udało kupić jakąś nagrywarkę i jeśli bym doogarnął Xboxa, to mógłbym jeszcze zacząć nagrywać oczywiście Xboxa. Parę tak gier mam. Lara Croft. Lara Croft. Mam Lara Croft, o. I byście mogli popatrzeć na Lara Croft, na panią z wielkimi pistoletami. <laughs> I byśmy mogli nią poskakać, popatrzeć, pozabijać ludków i no i bym zrobił takiego let's playa fajnego. Poza tym mam zamiar pokazywać czasami od czasu do czasu takie wideoblogi, tylko że nie z tym, tutaj, gdzie moje ręce, nie z tym, chodź, nie z tym, nie z tym, nie z tym, nie z tym, tylko z tym, bo tu mam ścianę zieloną. Tutaj. Tutaj mam ścianę zieloną. Tutaj, o, tu, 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 tu. No, tu mam ścianę zieloną. I na tej ścianie zielonej mógłbym robić normalne wideoblogi, tylko że teraz tak naprawdę trochę nie doogarniam. I przygotowanie wszystkiego, przemieszczenie stołu tam byłoby trochę trudne. Wiem, po cholerę. Ponieważ nie mam innego miejsca. Tu mam łóżko. Tu mam drzwi. Tu mam ścianę. Tam też mam ścianę. Cholera jasna. Dobra, to co, znacie mój pokój? <laughs> Rozkładzik. Znacie mniej więcej moje gry. Wiecie mniej więcej, co bym chciał robić. I wiecie także, że mam dość dobry sprzęt, chociaż ta kamerka trochę tak dziwnie, chyba będę musiał sobie kupić nową. No, ketchup. Pikanty. No, co tam jeszcze? No.
Więc no, mógłbym wam pokazać, jak gadam z Anglikami, oczywiście z napisami. Napisy polskie. Albo ja bym coś zrobił. Mam zamiar zrobić przepiękną fabułę. Dam wam tutaj, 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 tu, o, tu, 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 tutaj w opisie. Będzie link do najpiękniejszego filmu z Minecrafta, jaki widziałem w życiu. Jest tak zedytowany, tak na machinie, tak zrobiony, że po prostu szok mózgu. Dobra, mamy jeszcze 17 sekund. Dobra, to ja się postreszczam. No dobra, no to dziękuję wam bardzo za, jeśli chcieliście oglądać. Proszę, subskrybujcie. To jest dla mnie najważniejsze, ale bardzo ważne jest też dla mnie udostępnianie i bardzo bym chciał, żebyście pisali w komentarzach, czy podobają wam, czy mam dalej kontynuować ten kanał, czy nie. Dobra, ja już nie przeciągam. Na razie.